Witam z Retro-Piwnicy. Przyszła pora na trzecią część zabaw z grą Wolfenstein trzy D. E, także obiecałem Wam, że będzie jakieś porównanie z innych platform, z dwóch innych platform. Mam nadzieję, że uda mi się to przeprowadzić. E, do tej pory zobaczyliśmy sobie, jak wygląda gra Wolfenstein trzy D e, w takiej typowej wersji na P C ta, czyli właśnie od-, odpalałem ją na e, procesorze cztery osiem sześć D X dwadzieścia pięć megaherców, oczywiście na karcie V G A. E, następnie troszeczkę cofnęliśmy się w czasie. Uruchomiłem mojego Turbo X T na procesorze N E C V dwadzieścia. E, no i tam skorzystaliśmy z takiej przeróbki, e, znalezionej na GitHubie. Przeróbki, która umożliwiła uruchomienie typowej gry Wolfenstein trzy D w trybie, e, C G A na komputerze właśnie troszkę starszej jeszcze generacji niż, e, dwa osiem sześć. Także na dzisiaj zaplanowane jest porównanie, e, tego typu gier na konsoli S N E S oraz na konsoli Sega Mega Drive. E, nie wiem, czy te, e, romy, które tak naprawdę mam, no bo nie mam tutaj żadnych, e, oryginalnych kartów, wszystko to jest gdzieś tam znalezione w internecie. E, także nie jestem nawet pewny, czy to są jakiekolwiek oficjalne wersje, czy może, e, przez kogoś jakieś porty zrobione. Ciężko mi to stwierdzić. Po prostu tak poglądowo chciałbym, żebyśmy sobie, e, zerknęli, jak wyglądają tego typu wersje, które akurat ja posiadam. E, jakbyście mogli porównać, którą wersję byście, e, wy wybrali, czy taką typową na P C ta, e, czy taką przerobioną do C G A, czy ze S N E S-a, czy może z Segi Mega Drive, która bardziej wizualnie Wam odpowiada. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś to porównanie tutaj w miarę, e, przeprowadzić okno w okno, chociaż wiem, że nie będzie prawdopodobnie to możliwe, żeby zsynchronizować, bo prawdopodobnie na ekranie będzie się to, e, znacząco różnić i same lokalizacje, i wygląd, e, zatem no nie będzie to takie idealne porównanie punkt w punkt, no ale zawsze jakoś tam poglądowo można sobie na to zerknąć i ocenić. E, także mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie długi, po prostu zapraszam Was do obejrzenia krótkiego dema, jak mogą wyglądać, e, gry typu Wolfenstein trzy D na platformie S N E S oraz Sega Mega Drive.
Halt!
Stop! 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 Oh! Oh! Oh!